Numer 6 przedostatniej gonitwy dzisiejszego dnia wyścigowego. Sunny Side znalazła się już w maszynie startowej. Czekamy więc już tylko na Tabasco. Tabasco również już w tym momencie jest wprowadzany do maszyny startowej, a to oznacza, że już za chwilę ruszymy z szóstą gonitwą dzisiejszego dnia, gonitwą na dystansie 1600 metrów. Wszystkie konie są już w startboxie, czekamy więc teraz na rozpoczęcie rywalizacji w tej gonitwie numer 6. I ruszyły w tym momencie już wszyscy konie na torze. Bardzo dobry początek, przede wszystkim Toski. Ona teraz prowadzi, ale mocno z prawej strony atakuje Sunny Side. Jest również po wewnętrznej Jam Husaria. No i to ta klacz próbuje po wewnętrznej w jakiś sposób zaatakować Toskę. Teraz atakuje już na drugim miejscu jest Tabasco. Na pierwszym miejscu natomiast bardzo dobrze zaatakowała teraz Sunny Side i to ona prowadzi teraz całą grupę, która mocno nam się rozciągnęła, ale wciąż teraz dobrze w łuk wbiega Sunny Side. Na drugim miejscu jest już Tabasco, na trzecim miejscu Toska. To jest pierwsza trójka, no ale tam bardzo gęsto jest w tej czołówce, chociaż teraz bardzo dobrze zaatakowała Sunny Side, to ona teraz atakuje potem Tabasco. To coraz większa ta różnica dystansu pomiędzy tymi dwoma końmi. Na trzecim miejscu jest Toska i na czwartym miejscu bardzo blisko też po zewnętrznej atakuje Jam Husaria. Już wbiegają na ostatnią prostą, wciąż prowadzi Sunny Side, na drugim miejscu Toska, ale Sunny Side mocno, mocno atakuje teraz bardzo dobrze teraz ta klacz, trochę już zostaje z tyłu Toska, ale atakują inni uczestnicy tej gonitwy. Jest tam między innymi Kurkul, ale wciąż na prowadzeniu Sunny Side. Sunny Side, chociaż teraz mocno, mocno po zewnętrznej atakuje Kurkul, jest też Sunny Side. Sunny Side, mocny atak, kto wygra tę gonitwę w tym momencie? Sunny Side wciąż prowadzi, wciąż prowadzi, ale Kurkul jest zaraz obok, blisko celownika. Sunny Side wygrywa tę gonitwę, ale na drugim miejscu Kurkul. Bardzo, bardzo mocny pojedynek w tej szóstej gonitwie. No ostatecznie wydaje się, że zwycięzcą Sunny Side dosiadana przez Magdalenę Kierzkowską. Oczywiście poczekajcie jeszcze Państwo na oficjalne wyniki tej szóstej gonitwy.